Dzień dobry wszystkim. No, dzisiaj będziemy sobie grać w Brawla. Ja jakby co jestem MadrołMk, a po prostu chciałbym zrobić taki konkurs. Właśnie konkurs. No i to jest taki konkurs. Dużo youtuberów to robiło. Konkurs na promo. Już takie coś było, nie wiem, na przykład na Koza Brawl Stars. No, coś takiego. No i proszę was, żebyście zostawili to, co Rico teraz. Właśnie to. Tak, to, co wam teraz strzałka pokazuje. Nic innego. No właśnie. No to nie wiem, nic nie będziemy grać. Ja lubię opening, ale to, co musicie napisać, to po prostu biorę udział. Tak, i po prostu ten. Od razu możecie napisać, czy macie jakąś legendę, ale to nie do tematu w ogóle. Po prostu napiszcie, czy macie jakąś, czy macie ochotę wziąć udział, no to po prostu zostawcie lajka i komentarz. No, o to was proszę. Nic więcej. I w ogóle wbijajcie na Kozę Brawl Stars, Simon Gaming. Tam już on zna ten, zmienił nazwę. To ja nie mam pojęcia. No i ostatnio ten, nagrywałem z Kozą. No właśnie, no to może on w końcu ze mną nagra. O, ale miło. No, on nic nie wie nawet. No to super. Dobra, to ja to usuwam. No to piszcie, czy bierzecie udział i zostawcie oczywiście lajka, nie żadnego dislike'a, lajka, to co właśnie wam pokazuję. No i widzimy się w następnych filmach i już będę nagrywał z kimś. No, teraz tutaj widzicie, z czego nagrywam. Fajnie, nie? No, to do widzenia.